Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy ciasto biszkopt z niesamowitym kremem. Zaczniemy od pieczenia biszkoptu, do którego potrzebujemy 160 g mąki pszennej tortowej, 50 g mąki ziemniaczanej, 8 jajek, 150 g cukru i szczypty soli. Najpierw wymieszamy 160 g mąki pszennej tortowej z 50 g mąki ziemniaczanej. Po wymieszaniu mąki zostawiamy, używać ich będziemy za chwilę. A teraz bierzemy sobie dużą miskę, do której wlewamy 8 białek jaj, żółtka czekają za chwilę, dajemy szczyptę soli, włączamy mikser i ubijamy białka na sztywną pianę. Nie bójmy się ubijania, musimy je dobrze napowietrzyć te białka. Jak Państwo zobaczą, tutaj białka są tak ubijane, że prawie wychodzą z miski. Teraz możemy dodać 150 g cukru, ale nie na raz, tylko po trochę. I chwilę miksujemy. Znowu trochę i miksujemy i tak do wykończenia cukru. A po dodaniu całego cukru nie przerywamy miksowania, miksujemy tyle, aż przestaniemy słyszeć chrzęst cukru w pianie. Teraz możemy pozwolić sobie, żeby dodawać żółtka. Robimy to pojedynczo. I po dodaniu ostatniego żółtka odkładamy mikser. Będziemy teraz przesiewać przygotowane wcześniej mąki, czyli pszenną z ziemniaczaną. I wszystko mieszać już ręcznie.
Po dokładnym wymieszaniu mąk z masą, pamiętajmy, że mąka osiada na spodzie, przywiera do boków, to wszystko trzeba dobrze wymieszać. Możemy przygotować sobie foremkę o wymiarach 24 na 36 cm. Spód wykładamy papierem do pieczenia i do foremki wylewamy masę na biszkopt. W międzyczasie rozgrzewamy sobie piekarnik, a masę równomiernie rozkładamy po foremce. Foremkę wkładamy do piekarnika nagrzanego do 170 stopni Celsjusza. Używając grzałek góra i dół, pieczemy biszkopt około 25 minut. Przed końcem pieczenia wbijmy patyczek w ciasto, jeżeli będzie suche, to znaczy, że ciasto się upiekło. My po upieczeniu zrzuciliśmy biszkopt z wysokości około 50 cm, żeby zapobiec jego opadaniu i możemy teraz ten biszkopt zostawić do wystudzenia. Po wystudzeniu odcinamy boki biszkoptu od rantów foremki. Wyjmujemy biszkopt z foremki oczywiście. Zdejmujemy papier. Z biszkoptu musimy jeszcze odciąć skórkę, ponieważ później nam się ciasto nie będzie trzymało. Jeżeli przygotują Państwo sobie biszkopt dzień wcześniej, będą przechowywać w folii, ta skórka prawie sama zejdzie. Biszkopt prawie przygotowany. Musimy jeszcze go przeciąć tylko na pół. My robimy to takim specjalnym nożem strunowym. Ale można to rozrobić również zwykłym nożem. Dwa placki biszkoptu gotowe. Wobec tego możemy zająć się teraz kremem Giotto, czyli niesamowitym kremem. I do niego potrzebujemy 300 ml śmietanki kremówki 30%, 250 g serka mascarpone, 200 g białej czekolady, 120 g orzechów laskowych, 80 g mleka w proszku pełnego, 2 łyżek żelatyny oraz 80 ml wrzątku do żelatyny. Na początek do blendera dajemy orzechy laskowe i miksujemy je, dopóki nie uzyskamy takiej pasty z tych orzechów.
O taką konsystencję nam chodziło. Orzechy możemy teraz odłożyć na bok, a do rondelka wlewamy 300 ml śmietanki kremówki 30%, stawiamy na gazie i doprowadzamy do zagotowania. Następnie zdejmujemy z gazu i dorzucamy 200 g białej czekolady. Mieszamy, ta czekolada w tym gorącej tej śmietance się rozpuści i połączy. A teraz do tej cieczy dodajemy tą pastę z orzechów. No i wszystko dokładnie mieszamy. Po dokładnym wymieszaniu wstępnie tą masę studzimy, żeby móc ją dać do lodówki. Minimum na 6 godzin musi być w lodówce, a najlepiej przygotować sobie ją dzień wcześniej. Żeby masa nie przesiąknęła zapachami z lodówki, najlepiej sobie zakryć ją folią spożywczą. No i po 6 godzinach zabieramy się do dalszej pracy. Dwie łyżki żelatyny zalewamy 80 ml wrzątku. Czekamy, aż napęcznieje, następnie mieszamy, aż żelatyna rozpuści się w wodzie i zostawiamy do przestudzenia. Pamiętajmy od czasu do czasu przemieszać, żeby nie porobiły się grudki. Wyjmujemy masę z lodówki, rozwijamy ją z folii i przelewamy do miski. Jak Państwo widzą, ona jest nadal płynna. Dodajemy do niej 250 g serka mascarpone oraz 80 g mleka w proszku pełnego i wszystko mikserem mieszamy.
I w tym momencie, przepraszam bardzo, z przyczyn technicznych nie możemy pokazać, ale w tym momencie dodajemy małym strumieniem wystudzoną żelatynę i wszystko dokładnie ze sobą mieszamy. Mogą Państwo nie dodawać żelatyny, ale wtedy ta masa, ten krem nie będzie tak zwarty. No to teraz możemy składać ciasto. Ale przed składaniem ciasta musimy sobie przygotować jeszcze poncz do nasączenia biszkoptu i do tego potrzebujemy 200 ml przygotowanej wody, 2 łyżeczki cukru i opcjonalnie 2 łyżki alkoholu. Składniki na poncz mieszamy. Alkohol dodajemy w momencie, kiedy dzieci nie będą jadły ciasta i wymieszanymi składnikami na poncz, czyli ponczem, nasączamy biszkopt. Nie wiem, czy Państwo to zauważą, ale ja zazwyczaj robię tak, że górę biszkoptu używam na spód, a spód biszkoptu na górę. Wtedy góra jest ładnie równa i można ją tak reprezentatywnie pokazać. Na nasączony blat biszkoptu wykładamy krem cały. Robimy to partiami. Będzie łatwiej rozprowadzić i wyrównać. Nasączamy kolejny płat biszkoptu. Ponczu spokojnie wystarczy na oba płaty i przykrywamy krem. Tak jak Państwo widzą, tak jak mówiłam wcześniej, on jest taki płaski, równy. Dłońmi dociskamy biszkopt, żeby wszystko się zespoliło. Z boku wyrównujemy, jeżeli krem wyszedł, to go tam wciskamy między biszkopty. No i przygotowujemy na koniec polewę czekoladową. A ją przygotowujemy z 2 czekolad mlecznych oraz około 5-6 łyżek mleka. Oraz potrzebujemy również jeszcze na koniec 40 g orzechów laskowych do posypania. W kąpieli wodnej, czyli w garku, gdzie jest woda, stawiamy nad wodą miskę, tak żeby się nie stykały. Od spodu gaz podgrzewa nam garnek z wodą, a woda podgrzewa miseczkę. Miseczce się rozpuszcza czekolada, 2 tabliczki czekolady z 5-6 łyżkami mleka. Wszystko ze sobą mieszamy i uzyskujemy taką konsystencję. Jeżeli mają Państwo ją za gęstą, dodajemy mleka, jeżeli za rzadką, dodajemy czekolady i jeszcze gorącą polewą oblewamy wierzch naszego ciasta, równomiernie rozprowadzając po wierzchu.
A na koniec wierzch obsypujemy drobno posiekanymi orzechami laskowymi. 40 gramów spokojnie wystarczy, żeby obsypać ten wierzch. Ciasto wkładamy do lodówki na minimum 12 godzin, a później obiecuję Państwu, że ciasto zniknie w parę sekund. Takim przyjemnym akcentem żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.